Cześć i czołem, z tej strony Kana, zapraszam Was do różnicy w drzewie genealogicznym. No, chwilę znowu go nie było, nie wiem czemu, ale raz mi przychodzi wena na rwdg, raz mi ona odchodzi i tak niestety ona mi pata figle. Testuję sobie różne presety do Reshade'a. Teraz mam inny znowu, wcześniej wiecznie używałam Dove albo Strawberry, albo Boho Dreams. Teraz mam jakiś miętowy bodajże i tak on wygląda i na razie w sumie ładnie wygląda tutaj w rwdg, więc na razie sobie zostawię, zobaczę, czy znowu go nie zmienię. Tak, nie wiem, combination robię totalne z tym. No i dobra, jesteśmy u naszej oczywiście głównej rodzinki. Mamy tutaj jeszcze aspiracje do spełnienia. Dziecko lub wnuczek osiąga szczyt kariery zawodowej, więc to na pewno będziemy musieli ogarnąć sobie, myślę, tak mi się wydaje, że u Charlotki. No ale zobaczymy ogólnie, jak to będzie. Chyba że Liam jakimś sposobem się ogarnia, ale w ogóle, kochani, co się wydarzyło? Zasad, które jeszcze musimy zrobić, no to tak, musimy mieć czwórkę wnuków, wnucząt. Musimy mieć czwórkę wnucząt, cztery wnucząta, no, <laughs> tak. Musimy właśnie przełączać się między tymi dwoma aspiracjami i trzeba uczestniczyć w co najmniej dwóch weselach swoich dzieci i będziemy mieli zakończone to pokolenie. Jeśli chodzi o wesela, no to mam pewien plan, pewne założenie, bo jeszcze jedno wesele nam potrzebne. No ale właśnie nie wiem jeszcze, kto to będzie. Niby mam plan, niby go nie mam, ale tak w którymś odcinku wam wspomniałam, że mamy <laughs> chyba trójkąta. <laughs> O Jezu, masakra, ale Liam tak się zadłużył w Kate. Oczywiście Anastazja też jest w niej zakochana, więc tak dziwacznie to wyszło. No ale ja bym chciała z naszym właśnie Jake'iem, Liamem, przepraszam, mi się na razie będzie mylić, bo chwilę nie gram. Chciałabym pojechać do Kate. Chciałabym pojechać do Kate i zobaczyć, co tam u niej ciekawego słychać. <clears throat> Mam chrypkę jeszcze, bo to takie przeziębienie mnie tak mega długo trzyma, że nie wiem, od świąt miesiąc już. Miesiąc mnie trzyma jakoś. No. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No tak musi być najwyraźniej. Gdzie ty idziesz? Do lokaja idziesz, zejdź na dół. Zejdź na dół, schodź. Ja nie wiem, gdzie jest ta twoja dziołcha. Nie wiem, gdzie jest ta twoja dziołcha. Wyślij, rozmawiaj, zaproś. Co, nie ma jej tu? Aha. Fajnie, nie ma jej tu. No nic, no on co przyjdzie, nie?
Biegnie, biegnie. Biegnie do nas, to biegnie. No i dobrze, bardzo dobrze, prawidłowo. Prawidłowo, ponieważ my jeszcze nawet się nie buziaczkowaliśmy, ani nic takiego. Flirtuj. Flirtuj. Ja chciałabym właśnie ich relację tutaj dać do przodu. No, dużo, dużo mocniej, że tak powiem, już na wstępie tego odcinka, ale myślę, że nie ma na co czekać. Pierwszy pocałunek. I oni pasują do siebie. O to chodzi, że oni nawet do siebie pasują, nie?
Hukanoi Sebrim Hishpa?
Oj. Jeju. Ojeju. <laughs> Ej, ja zawsze się tak będę jarać, nie? Tymi simami. I w ogóle, no. Tak, ja się zawsze będę jarać. No po prostu... Ach. No tak musi być, tak musi być, moi drodzy. Nie może być inaczej. Także buzi, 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 smok, smok, smok. <laughs> Dobra, już sobie nie robię jaj. Także tak. Tak musi być. Pochwal wygląd. Oczywiście, że tak, mamy 22:10, ale na szczęście jutro idziemy do szkoły, do pracy. Kurczę, mamy wolne.
Ibara? Wigtal.
Poproś o zostanie dziewczyną. Właśnie nie wiem, czy to już robić. A, spytaj o romantyczne zainteresowania.
Laro Perfo.
No właśnie się zastanawiam, kurczę, czy ją prosić o to chodzenie, czy na razie będziemy tak sobie figlować i tak dalej, tak wiecie.
Oh.
Ja bym dowiedział się, jaką orientację ma miłosną Kate. Aha, jeszcze się zastanawia. No. To może my nie będziemy się starać o dziecko, ale czułość. Publicznie wyznaj miłość.
Spobe.
Co? Nie podoba ci się? No może on nie śpiewa jakoś najlepiej. Nie śpiewa jakoś najlepiej, ale jednak... O, figluj. <laughs>
Fumo. Twango.
No idźcie pofiglować, no idźcie, idźcie. I tak, ja sobie przełączę na chwileczkę mimo wszystko. Nie tutaj. A dobra, najpierw niech oni ten się tutaj ogarną, bo to jest ich pierwsze figlowanie, więc chciałabym, żeby to było zaliczone, że tak powiem. I chciałabym po prostu przejść do zarządzania światami, przenieść się dosłownie na chwileczkę do tej rodziny Szarlotki, bo bym chciała, żeby Szarlotka spłodziła kolejne dziecko, w sensie ona ze swoim menem, nie? No, ja bym chciała. I mam nadzieję, że się uda. Dobra, jesteśmy na miejscu. <laughs> Tak, długo tu nas nie było. I proszę cię, przełącz, przenieść tutaj Sima. Ja nie wiem, gdzie ty się plątasz, chłopie. Ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ale chodź tutaj szybciutko do Szarlotki, bo nasza Szarlotka nie może udostępnić zdjęcia z dzieckiem. Ojoj, okaż czułość. Nasza Szarlotka nie może być w takim stanie. Ona ma być w stanie błogosławionym non-stop. Zapytaj się, jak minął dzień mimo wszystko, nie? Zapytaj się tutaj i romantyczne, czułość, intymność, barabara. A jesteś w ciąży?
Ty jesteś w ciąży? To ja ją zrobiłam, żeby... Ja nie pamiętam. <laughs> Dobra, Charlotka jest w ciąży, to może ogarniemy tutaj Bobo. Baby, czy wy w ogóle macie tutaj łóżka? Macie gdzie spać? Bejbuszki? Mamy tyle bejbuszków. Mamy dwa małe baby. Tu jest jedno baby, okej, a drugie baby? Śpi na podłodze. A nie ma łóżeczka baby? <gasps> Nie ma łóżeczka baby. Nie, ma tu. Dobra, okej. Weź, połóż Simkę spać. Ty co się złościsz? Jeść ci się chce. Dobra. Ty gdzie jesteś? Tutaj. Gdzie jest twój chłopak? Aha, załatwia się. Okej. Znaczy nie chłopak, bo jeszcze wiecie, no. On jeszcze się nie ogarnął, żeby ją poprosić o chodzenie. No bo wiecie, to trzeba poprosić o chodzenie.
Spobani.
Bo tak to nie wiadomo, na czym stoimy, jak się nie poprosi o chodzenie.
Mikos Crunchy Nivazel. Sable.
<laughs> Rozmawiaj o małżeństwie.
Brett Down.
Żeś zgłupiała, o małżeństwie będziesz rozmawiać?
Bibidoy. Kluba Gloon.
O nie, tylko nie to, nie rób scen.
Dana Arb.
Jesteśmy za młodzi, żeby o takich rzeczach myśleć.
Lexa.
Jesteśmy tylko nastolatkami.
Vaco Vanilla Frost.
Intymność, pocałunek z pasją.
Naya Buya.
Aż mu gorąco się zrobiło.
Jarky. <laughs>
Intymność. Dobra, figluju jeszcze pod prysznicem. Dziwactwo. Okej.
Schwabi Far.
Dobra, no to oni niech sobie tutaj figlują pięknie, oczywiście, że tak. A my przenosimy się do naszej Anastazji. No i mamusi, tatusia i braciszka, no. A ten niech sobie tu siedzi, no. Niech sobie siedzi, tylko wiecie, Anastazja nie może się pod żadnym pozorem w ogóle dowiedzieć, co tu się dzieje, co jej brat Liam w ogóle wyprawia. Ona się nie może o tym dowiedzieć, bo jak się dowie, to nie wiem, co tu się stanie, no bo ona również jest <clears throat> zakochana. <clears throat> Kate. A zaś nie wiem też, jak Kate będzie tutaj postępować. No mi się wydaje, że ona będzie jej to nieźle leciała tutaj na dwa fronty.
Nalfig.
Bez żadnych skrupułów. No serio mi się tak wydaje. No i tak, mamy sobotę. Wiecie co, ja bym chciała, żeby oni poszli w miarę spać, chociaż oni są tak ogarnięci, że ja nie wiem, umyć zęby, nie wyczyść, chodź. Wybierz typ umywalki, łazienkowa, a tu mam wybrane kuchenna. No i fajnie, dobra. Chodź tutaj, umyjesz, bo ja bym chciała w ogóle na sobotę, skorzystaj. Chodź, chodź, chodź. Ja bym chciała, zaraz wam powiem, co bym chciała, włóż do pralki.
Larka Moosh.
Idź spać, załatw się i spać. Idźcie spać.
Zur.
Rick Schwabi from Vanage.
A bez jedzenia, bez sikania, idź spać. Ja bym chciała na następny dzień po prostu zaprosić swoje dzieci, tutaj rodzinę, w zasadzie Szarlotki. Ubierz ubrania, wyładuj i odłóż. Dobra, mamy tu ogarnięte, czy jest w miarę czysto, jest czysto, także tutaj nie mamy jakiegoś, wiecie, wybitnego sprzątania czy coś. No bo wiadomo, kto tutaj się tym <laughs> zajmuje. Dobra, to możemy sobie powiesić kolejne arcydzieło naszego dziecka. No to co? No to do spania. Sio, sio, sio. Idziemy spać, moi drodzy. Proszę iść grzecznie spać. A młody już tutaj śpi, no widzicie? Jezu, chłopak. Tylko wiesz co, ty się zaraz posiuśkasz. Skorzystaj sobie. I chciałabym tak w miarę wcześnie wstać. Żeby ona zdążyła sobie, wiecie, ugotować. Mamy co? Mamy wiosnę, lato? Mamy lato i jest przepiękna pogoda, częściowo tylko zachmurzenie, czyli moglibyśmy tutaj na podwórku sobie usiąść. Chodź, Usiku. Chodź. Chodź i idź dalej spać. Ej, nie umyłeś rąk! Dlaczego nie umyłeś rąk? Fuj. Nie umył rąk. Chyba że umyła, ja nie widziałam. Wróciłeś do domu? Tak, o której to się wraca? Jeszcze głodny, dziewczyna ci nie dała jeść? Znaczy koleżanka. Koleżanka ci jedzenia nie dała, pożałowała ci, no widzisz? Chodź. To zjedz sobie. I nawet wyspany jesteś. Czy wy chyba spaliście jednak? Chyba nic takiego tam nie robiliście. <laughs> Dobra. Ojejku. Ciekawe, ciekawe. Może sobie pogadajcie. Pójście na bal po przyjacielsku nie. Oruszenie twoich rzeczy nie. Narzekaj na potrawy, no bez przesady. Zabawne, ty będziesz oczywiście taki dowcipny, nie? Żeby się nie wydało, co ty odwalasz, zamaniany. Posprzątałabyś to, koleżanko. Posprzątaj i weź sobie resztki. Dobra, a ty, moja droga, ty wstałaś i idziesz prosto do ogrodu. No ja się nie dziwię, no jest tutaj troszeczkę roboty, ale my najpierw byśmy chcieli sobie tutaj coś przygotować, jakieś podać śniadanie, nie? <clears throat> Tort weselny, przysmaki dla zwierząt. Miałam, przygotuj wyżerkę. Wyżerkę. I co my tutaj będziemy mieli w tej wyżerce ciekawego? Mam nadzieję, że coś fajnego, co będziemy mogli właśnie... O, chleb mleczny, no dobra, ja patrzę, co tutaj mamy. O. No bo ona musi dużo tutaj tego nagotować na przyjęcie.
Wixona Zarspa.
Wy byście się mogli poogarniać.
Barsale Pite.
Wystraszony. A lekcje macie odrobione, koledzy? Ej, no, gdzie ty masz książkę? Otwórz. Ja cię kręcę. Otwórz kup książki. Książki do odrabiania lekcji. Lecimy na dół. Weźmy tutaj kilka, po prostu weźmy po prostu kilka. Ciach i odrabiaj lekcje. Ja bym chciała, żebyś ty też... Kurczę, wy macie w nosie tą szkołę, widzę. To totalnie. Też bym chciała, żebyś podrobiała. Mimo wszystko. Chciałabym, żeby jednak ona się uczyła trochę, nie? Nie ukrywam. Dobra, i wy będziecie odrabiać lekcję. Matka będzie na wyrost po prostu gotować jedzenia. Nie będę robiła żadnej imprezy takiej, wiecie, <clears throat> gdzie trzeba rezerwować czas i tak dalej. Po prostu ich zaprosimy tak normalnie. Dobra, ja widzę, że tutaj będą wszyscy to jedli. No to okej. Nie da się tu gdzieś postawić? Tylko tutaj. No dobra, moja przynajmniej się tak wzięła za kość, więc jak będzie słychać jakieś chrumkanie i tak dalej, no to sorry. Weź, że się poczęstuj, chłopie. Weź sobie porcję, mama zaraz dogotuje kolejne jedzonko.
Anana. Shinek.
Tylko niech sobie laska zje. Ty miałaś się uczyć. Ale widzę...
Mumbatarbabo. Dane. Shade. Oh, yeah.
Gdzie ona znowu książkę posiała? Czy on... Aha, ona się uczy. Wow. Niewiarygodne. Okej. Zjadłaś coś tam, dobra. I dobra, ja sobie będę to chowała jednak do lodówki, żeby się to nie zepsuło. Wyciągniemy tuż na przyjście gości. Dobra, weźmiemy sobie kolejne żarełko. Zobaczymy, co tutaj dalej mamy. No bo to wydawało się takie apetyczne dość. A co tam było? A może po umiejętnościach sobie walniemy? O. Warzywna zapiekanka. O, to może być dla rodziny tylko jest, a takie o, na przyjęcie. No dobra.
Risla
Coś takiego fajnego, nie? Żeby było. A ty się nie, no nie bierz się teraz za sprzątanie, tylko gotuj. Gotuj, bo już jest prawie 10:00. Ty też się poogarniaj ładnie, żebyś ładnie wyglądał. Ty się przebierz, proszę ja ciebie. Dreser, zmień strój.
Bravobi, Sacranario Manza.
No i spoko. Ubrani jesteście, także może być.
Fazoo Zambo!
A mamuśka tutaj jedzonko będzie szykować. A mama...
Happy am
<laughs> Dobra, no.
Okej, no wszyscy się pięknie uczą. Już rewelacja, cieszę się bardzo. Weź sobie prysznic, wykąp się, opłucz się, o.
Barbie Nick Buna.
Możesz się opłukać.
Ashku.
Odrobiłaś lekcję? Super. Mogłabyś tutaj matce coś pomóc, ale ty nie umiesz nic robić. <laughs> Więc to tak słabo. Chodź, zaprzyjaźnij się z królikiem. Nie wiem, czy się polubicie, ale... <clears throat> Przepraszam. Okej. Jeszcze byś coś dobrego zrobiła. Chodź, chodź. Więcej opcji. Przygotuj żerkę. I tutaj mamy czarno-białe ciasto.
Berosh. Um.
Yeftime Abasan.
Pomóż przy odrabianiu lekcji. Nie wiem, czy mu tam wiele zostało, ale możesz mu pomóc.
Yibs.
Ty idź się ogarnąć. Bo ja w ogóle nie wiem, czy my poznaliśmy te dzieci, nie?
Lunasac Batessa.
Od Charlotki. Ja już się pogubiłam, chyba nawet nie znam jej. Więc ja jestem ciekawa właśnie, jak oni przyjdą tutaj. Chodź tu. Nie, nie sprzątnij rany. Nie no, zostaw to na razie. Chodź tu. Okej.
What's up, Dib?
Dokończ. Okej. A ty w zasadzie, wiesz co, możesz już po nich zadzwonić. Ja nie wiem, czy ty ich ogarniasz. No właśnie, on w ogóle ich nie zna. <laughs> Ja nie wierzę. Kurczę, pieczone. A ty poznałeś dzieci? Nie. Nikt dzieciaków nie poznał? Ale wstyd. Dobra, to po prostu przejdziemy do zarządzania światami i my sami z nimi tutaj przyjedziemy. Masakra. No dobrze byłoby, jakby poznali swoje wnuki. Kochani, <laughs> dotarliśmy. I zrobimy... Hej no, a czemu ty to jesteś taka roznegliżowana dziewczyno? No wiesz co? Dobra, MC Command Center. Garderoba. Zmień strój. W ogóle co wyście się tak na pirata pobierali? MC Command Center, garderoba, zmień strój. Jakie ty masz stroje w ogóle? O, ten jest ładny. Dobra, wiecie co? Chodźcie wy wszyscy tutaj. Posłuchaj, może nie? Zapukaj.
Chima Barstu.
Okej. Ja bym chciała, żeby oni się tutaj, wiecie, wszyscy jako tako poznali i wrócimy sobie do rodzinki, nie? Okej, zabawne powitanie. Wy się znacie. Nie? Serio? Wiecie co? Zabawne powitanie.
Shy.
<laughs> Poznaj.
Puri.
Tak, żeby się wszyscy tutaj jakoś mogli poznać, nie?
Sawa. Kiba Gla.
By było fajnie. <laughs> Teraz to. Zrobimy to. <laughs> Figluj. O matko! Dobra. <laughs> Jezu, to jest, <clears throat> ja nie wiem, co ja wyprawiam w tym RWDG dzisiaj, ale po prostu drama na dramie. Lubi flirtowanie. Lu! Lu czuje zaloty Simkiomi... Co? Charlotte? Nie, Charlotte to jest okej. Charlotte, dobra. Uff. Charlotka to jest Charlotka, jego żona. Dobra, pokickało mi się w ogóle, bo już myślałam, rozumiecie to, że już myślałam, że teściowa z nim flirtuje, nie? A to przecież Charlotka może, bo to... Charlotka jest żoną. Ale miałam po prostu przez chwilę w głowie takie, wiecie, what? No ale spoko. Poznaj Sima. Poznajcie się wszyscy.
Nemesa. Wapanar Pinar.
Poznaj Sima.
Trip Nebo.
Nie wiem, gdzie ta kobiecina poleciała.
Dag.
Dobra, po prostu przejdź, po prostu przejdź. Wracamy teraz jakby do siebie, <laughs> w cudzysłowie. Wrócimy do siebie, jest rodzinka, także wystawimy sobie jedzonko. Mam nadzieję, że... Hejku, jak ci było? Aurelka. Rany boskie, zapomniałam, jak Aurelka ma na imię, wiecie. No. Nie wiem, czemu mi się w ogóle pokiciało, że Aurelka to Charlotka. W sensie, że ma na imię Charlotte. Ach, a to jej córka. Nie, trzeba wrócić do systematyczności, bo masakra, po prostu masakra. Ale okej. Dobra, wracaj do domu. W ogóle ja cię teleportnę tutaj. Będziemy się tutaj tak kramolić, że tak powiem. Tak, przecież jesteś tu. O, ale się odpicowałaś ładnie, pięknie. Trądzik masz? Czyściutki? Oj, oj. Biduleczko. No i dobra. Gdzie są wszyscy goście? Bo ja się gubię teraz. O, tak, tak, powitanie. Chodź. Mhm. I teraz... Jezu, dziecko utknęło w szafce. Nie, nie, nie. Aktywności. Kurczę. Wejrzysz to dziecko. Charlotka, przedstaw ciotkę. Kate Hayes chce pójść o krok dalej, czy Liam zostanie jej chłopakiem? O kurde. O kurka siwa. Ale jaja. A. Tak. Tak.
Tak. Jeju, jesteście parą, ja nie ogarniam. Serio. Boże, Anastazja. Ty sobie nigdy życia nie ułożysz. Zrobili ci to. Ja, własny brat. Ale ona jest ładna. <laughs>
Lloyd.
Ja nie wierzę. No, nieźle. Dobra, okej. Dobra. Chwila, bo ja teraz tu się, no, tak się pogubiłam. Dobra. Dobra, okej. Zabawne powitanie. Rodzinny całus. Teraz więcej opcji. Otwórz. Wystawimy tutaj jedzonko na dwór. O. Czemu nie mogę tutaj postawić? To mogę. Tego też nie mogę. Czyli co, to będzie musiało być tu na stole, ale tu na stół. A, tu się da na stół. Okej. Tu nie mogę. Jak to ściągnę? Też nie mogę. Czemu? Aha, teraz to, czyli Simsy się zepsuło znowu. Oh my goodness. Będzie jedzenie po całym domu rozłożone, bez sensu. No ale okej.
DZ.
Zaczekajcie, ja ich tak wezmę? Bez jaj. No właśnie. To miałoby się nie dać, nie? Dobra.
Nie.
Okej, i... Aj, Bozienko, Bozienko. Torta zrobiłaś? Nie jeszcze. Zawołaj na posiłek. Chodź tu. <laughs> Przytyło ci się. Tak cię rozsadziło konkretnie. Nie wiem, co ja mam włączone, że tak mi to ten, ale okej. Tu nie było tego. Dobra, nieważne. Chodź, kontynuuj. Dobra. No i wszyscy amciają. Ojoj, to trzeba wywalić. Weź to. Sprzątnij.
Sedna.
Okej. Ona skończy to ciasto? Chyba skończy w końcu, nie? No i dobra, no to się poznali ogólnie, nie? Wszyscy się poznali tutaj. My oczywiście będziemy próbować tutaj dramę zrobić jakąś. Romantyczne czułość, nie? Flirt, ponura pochwała. Ja widzę, że ty dobrze wiesz, że ona już nie z tobą, tylko z nim. Także to jest dosyć smutna sytuacja. No, ale ty jesteś całkiem pobudzona przez to.
Peppisom serve.
Serduszka lecą na minus. Ale wy dalej flirtujecie. Więcej opcji, romantyczny flirt. Bo ja bym chciała intymność. Pogładź po policzku. Gdzie jest jej brat? Oni się będą nie lubić. Nie będą się lubić. O nie. O.
Belay.
Aren't you?
Co?
Shinoyam Boya.
Okej. <laughs> Okay. Lecą minusy, ale dlaczego lecą minusy? Bo to jeszcze z tym. Nie? Tak, z Lu jeszcze. O matko. Romantyczny flirt. O, spróbuj uwieść. Jestem ciekawa właśnie, czy Liam w jakikolwiek sposób tutaj zainterweniuje, że tak powiem. No ale jak na razie to Lu się zrobiło, nie wiem, przykro. O, mamy złości. Mamy. Ej, nie idź! Wróć się! Patrzcie, no, obraził się. Chodź tu. Chodź. Chodź i się nie obrażaj, chodź tu. No i co? I gdzie ta drama? Gdzie ona poszła? Głodna się zrobiła. Teraz? Serio? <laughs> Twierdzi, że Kate jest kosmitką, przyjazne.
Ah, Ina.
A lubicie się z bratem w ogóle?
Shobam.
Lubicie się. Okej, więcej opcji, romantyczny, flirt. Nie możesz już. Aha, no dobra, to jak poszła, to poszła. No powiem wam, myślałam, że będzie jakiś większy dramat, ale widzę, że tutaj mamy jakiś problem. Czyżby ona dostała takie intensywne kazanie od swojego ojca?
CB.
Na to wygląda, że tutaj mamy jakieś kazanko. Ja wcale się nie dziwię. I mamy awanturkę.
You're
Yabasani.
My boo.
Fine.
Dobra, już jednak nie. Ale wyglądało to dość intensywnie. <laughs> Dość intensywnie. Myślałam, że będzie grubo, ale jednak nie było. <laughs> Ale no dobra, no dziwna relacja, dziwny związek. Mamy trójkącik. Dobra, <laughs> to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, może zacząć wam mówić o tym na samym początku. Dobra, pa!
Living life every day.